Rywalizacja państw w kosmosie przybiera obecnie formę głównie ekonomiczną, ale w ostatnim czasie pojawiają się sygnały narastającego, a raczej powracającego militarnego znaczenia podboju przestrzeni kosmicznej. Amerykanie i Brytyjczycy twierdzą, że Rosja prowadziła niedawno test broni wymierzonej w satelity. Jak donoszą amerykańskie i brytyjskie media, Stany Zjednoczone i Wielka Brytania oficjalnie oskarżyły właśnie Rosjan o to, że ci przeprowadzili w kosmosie testy podobnego do broni pocisku, który mógłby być wykorzystany do namierzania satelitów krążących po orbicie Ziemi. Departament Stanu U S A określił, że było to coś, co wydaje się rzeczywistą bronią antysatelitarną na orbicie oraz uznał testy za niepokojące wydarzenie. Do rzekomego testu miało dojść piętnastego lipca. John Raymond z Sił Kosmicznych Stanów Zjednoczonych przekazał, że wspomniana broń została wystrzelona z jednego z dwóch satelitów, które już wcześniej w tym roku manewrowały w pobliżu satelity U S A. Działania tego rodzaju zagrażają pokojowemu wykorzystaniu przestrzeni kosmicznej i grożą powstaniem odłamków. Wzywamy Rosję do unikania dalszych takich testów, powiedział brytyjski odpowiednik Raymonda Harvey Smith. To nie pierwsze takie wspólne działania Wielkiej Brytanii i U S A wobec Rosji. Na naszym głównym kanale rozmawialiśmy o pewnym sporze w kontekście koronawirusa. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, kliknij w film widoczny na ekranie, a on przekieruje cię do wspomnianego materiału.